Motorola Watch 120. Może i nie kosztuje 120 zł, bo kosztuje w polskich sklepach około 390, ale to jest urządzenie bardzo tanie. Możliwości, o nich za chwilę. Urządzenie na pewno ma AMOLEDa, na pewno wygląda ciekawie, na pewno, i tutaj uchylam rąbka tajemnicy, wygląda jak smartwatch, ale raczej to jest przerośnięta opaska, smartband. Pytanie, jak to sprawdza się w praktyce i pytanie, czy trafi do większej ilości fanów niż tylko fani Motorola. Zapraszam na szybki test. Motorola Watch 120 to smartwatch, który ma na siebie pomysł. Jaki to jest pomysł? Przede wszystkim wykorzystanie marki, która jest lubiana i jest popularna i która potrafi pochwalić się różnymi modelami urządzeń, które wyrastają ponad konkurencję. I tutaj, no niestety, 120 ponad konkurencję nie wyrasta, chyba że będą to smartbandy. Tak, niech nie zwiedzie Was fakt, że mamy tutaj do czynienia z bardzo fajnym AMOLEDem, z fajnymi Always on Display, z takim bardzo klasycznym designem, bo to jest smartband, a nie smartwatch. Dlaczego? Nie znajdziemy tutaj tych rzeczy, których po prostu w smartwatchu, zwłaszcza takim tak zwanym prawdziwym smartwatchu, byśmy oczekiwali. Jakie to rzeczy? Na przykład mapy, na przykład płatności, na przykład rozbudowana aplikacja, ale uwaga! Mimo wszystko ta motka ma całkiem sporo do zaoferowania i jakaś część osób może się na nią skusić. Przyglądamy się temu, co to urządzenie potrafi i jak je obsługujemy. Przede wszystkim jest to zegarek, który ma AMOLEDa i tym się będzie chwalił. Ten AMOLED 1,43 cala w zupełności wystarczy, aczkolwiek warto wspomnieć, że troszeczkę tańszy model motki 70 ma większy wyświetlacz, więc jeżeli szukacie większego wyświetlacza, to 120 może nie być najlepszym wyborem, mimo tej nazwy, która jest w kolejności rosnącej najwyższa. Taka mała ciekawostka. Jeżeli chodzi o baterię, to producent deklaruje, że mamy tutaj 300 mAh i producent deklaruje również, że taka bateria będzie pracowała do 10 dni, a raczej takie urządzenia na takiej baterii. Co się okazuje, w moich testach bez problemu 6 do 7 dni, ale 10 nie osiągnąłem. I od razu chciałbym Wam powiedzieć jeszcze kolejną rzecz. Tutaj, jeżeli chodzi o obudowę, to co teraz widzicie, to jest stop cynku, czyli jest to budowa metalowa, ona jest dosyć odporna. Urządzenie może pochwalić się odpornością na poziomie IP68, to znaczy można w nim się zanurzyć, ale pamiętajcie, nie ma tutaj żadnej opcji monitorowania pływania, więc na basen tego sprzętu Nie zabierzecie, no bo i po co. Na pewno podoba mi się to, że znajdziemy tutaj Bluetooth w wersji 5.3, że znajdziemy tutaj te rzeczy jak pomiar SPO2, jak oczywiście pomiar analitykę snu, analityki sportu i tych sportów jest naprawdę sporo, bo ponad 100, ale to z takich drobniejszych rzeczy, ale które odczuwamy na nadgarstku cały czas, to jest pasek. I ten pasek nie dość, że on wygląda fajnie, ma takie fajne, efektowne żłobienia, to po prostu on jest przyjemny w dotyku dla skóry i ja uważam, że tutaj, mimo niskiej ceny, to to urządzenie jest bardzo fajnie wykonane, leciutkie, wygodne i to jest takie klasyczne rozwiązanie. Zobaczcie, nawet jeżeli chodzi o sprzączkę, sama szerokość tego paska 22 mm, więc jeżeli kiedyś on w jakiś sposób Wam się zniszczy, możecie wymienić na dowolny inny, bo to jest standard. Jak wspomniałem, na pokładzie znajdziemy Bluetooth w wersji 5.3, znajdziemy system operacyjny MotoWatch. Jest to system dosyć prosty i on troszeczkę kojarzy się z niedrogimi systemami operacyjnymi, jakie znajdziemy chociażby w nowszych kospetach. Rozmowy przez Bluetooth jak najbardziej tutaj są. Mamy możliwość obsługi asystenta głosowego, ale ten asystent głosowy, pamiętajcie o tym, on nie jest wbudowany w zegarek, on po prostu korzysta z tego, co jest w naszym telefonie poprzez Bluetooth. Na pokładzie znajdziemy akcelerometr, HRM, głośnik, mikrofon, czujnik SPO2. Podoba mi się to, że znajdziemy tutaj ponad 80 tarcz zegarka, które naprawdę od siebie się odróżniają i spora część z nich wygląda po prostu ciekawie. Jeżeli chodzi o taką praktykę, o takie obsługiwanie urządzenia na co dzień, no to mam tutaj możliwość przejęcia kontroli nad migawką aparatu, możliwość sterowania muzyką. Mam tutaj takie proste rzeczy, ale czasami w niektórych sprzętach ich brakuje, jak integracja z Fitem od Google'a. Mamy możliwość rozmów głosowych, one są na całkiem rozsądnym poziomie, aczkolwiek do takich droższych Huawei'ów na przykład troszkę im brakuje. Jeżeli chodzi o analitykę, mamy tutaj analitykę stresu, mamy SPO2, mamy analitykę ilości kroków, mamy sen, mamy do tego monitor pracy serca. Jest tego wszystkiego sporo, ale ponad jakiś taki standard absolutnie to nie wykracza. A teraz spójrzmy, jak to wszystko, o czym powiedziałem, wygląda bezpośrednio na zegarku. Za chwilę zobaczymy też analitykę sportową i porównamy te wyniki z pasem Polar H10 i to będzie chwila prawdy. Sprawdzamy, jak wygląda obsługa zegarka. Teraz widzicie Always on Display i on jest naprawdę efektowny i fajny i też różnicuje się, jeżeli będziemy zmieniali te tarcze. Możemy wybudzić zegarek naciskając przycisk. On oczywiście na ruch nadgarstka również reaguje. I co teraz jest istotne? Po pierwsze, skróty to jest coś, co jest standardowe dla większości tego typu sprzętów. One tutaj są bardzo proste. Mamy poziom naładowania baterii, mamy sygnał o tym, że urządzenie jest sparowane z telefonem i czy może, czy nie może w obecnej chwili wykonywać połączenia głosowe. Dalej, jeżeli weźmiemy w drugą stronę, no właśnie, mamy powiadomienia. I te powiadomienia, jak widzicie od razu, No cóż, zdjęć nie obsługuje, emotikonki i polskie znaki tak. Jeżeli chodzi to, co jest ważne, o możliwość odpowiedzenia, dzieje się tu naprawdę niewiele i przynajmniej mnie tej możliwości odpisania z poziomu zegarka nie udało się znaleźć, a szkoda. Gest w prawo odsłoni nam takie skrócone menu. Mamy tutaj datę, mamy godzinę, mamy ustawienia, mamy wybór podstawowych sportów. Wygląda to fajnie, jest troszeczkę takie inne niż coś, do czego przyzwyczaiły nas inne zegarki, takie bardziej klasyczne. Inne, bo zasłania tylko połowę ekranu, bardzo fajnie go tak dzieli i to jest rzeczywiście taki szybki skrótowiec. Natomiast jeżeli będziemy działali w lewo, no mamy coś bardziej standardowego, coś co wygląda jak pierścienie z Huawei'a. Dalej mamy analitykę tętna, dalej analitykę SPO2, dalej analitykę stresu, dalej analitykę snu, dalej jeszcze pogodynkę, dalej możliwość sterowania muzyką ze smartfona i voilà, wszystko. Główne menu aktywujemy przyciskiem górnym i ono wygląda, jak widzicie, bardzo tradycyjnie. Jest to taka lista i tutaj czcionka moim zdaniem troszkę kojarzy się z tymi aplikacjami na przykład od Kospetów. To, co mi się podoba, to fakt, że wszystko tutaj jest zgrupowane w taki czytelny, prosty sposób i w zasadzie moim zdaniem nie ma się tutaj czepić do tych funkcji, których byśmy szukali w takim smartbandzie albo w prawie smartwatchu, tak bym to określił. Natomiast jeżeli chodzi o sporty, zgrupowane są one tutaj w treningach. Można bardzo łatwo wybrać sobie coś, co nas interesuje i dodać treningi te spoza listy. Ich tutaj będzie naprawdę sporo. I dodajemy tym plusikiem. O właśnie. I tutaj naprawdę nie ma się do czego czepić, bo moim zdaniem te ponad 100 trybów sportowych to jest coś, co pokazuje, że Motka miała tutaj pewne aspiracje. No ale powiedzmy sobie proste, aspiracje nie do końca się powiodły. W rekordach sportowych znajdziemy wyniki i zobaczcie, mamy wyniki treningowe. Tutaj mamy wyniki spaceru na zewnątrz, odległość, kalorie, kroki. Średnia kadencja, średni rozbieg, średnie tempo, średnie tętno, strefy tętna z takim małym wykresikiem. Koniec, więcej nie ma. Jeżeli chodzi o trening siłowy, czas, kalorie, średnie tętno, strefy tętna. Koniec. Więcej możemy zobaczyć w aplikacji, ale uwaga, teraz czas powiedzieć o tym, jak te wyniki sportowe przekładają się na wiarygodność. No bo moim zdaniem niestety, ale nie jest dobrze. Teraz widzicie porównanie z pasem Polar H10 i w przypadku tego chodu na zewnątrz okazało się, że zegarek radzi sobie całkiem nieźle, ale w przypadku treningu siłowego No cóż, te różnice moim zdaniem pokazują, że nie jest to zegarek stworzony dla sportowców. Pamiętajcie o tym. Motorola Watch 120 to całkiem rozsądna smart opaska i będę to powtarzał cały czas, bo to nie jest smartwatch. No właśnie, ta cena tutaj pewnych rzeczy nam nie pozwoli przeskoczyć i owszem, osoba postronna patrząca na to, co mam na nadgarstku, zobaczy fajnego AMOLEDa, fajną opaskę, logo Motorola i pomyśli, że mamy coś, co jest takim smartwatchem z jakiejś wyższej póły. Tak nie będzie, bo tutaj dużo rozbije się o możliwości analityki, która odstaje od rzeczy, które znajdziemy u konkurencji, ale no tej konkurencji troszkę droższej, albo odstaje od smartbandów, tak, bo tutaj jeżeli sięgniemy chociażby po Huawei'a, Banda 9 czy 10, no tak, nie da się uciec od opaski od Xiaomi, więc to wszystko nagle pokaże, że da się kupić coś tańszego, co będzie miało lepsze pomiary, ale nie będzie wyglądało jak smartwatch. No właśnie. I tutaj owszem, AMOLED jest naprawdę fajny, jeżeli chodzi o jakość połączeń głosowych jest ok, jeżeli chodzi o układ menu, aplikacje też jest ok, analityka snu jest w miarę w porządku, taka analityka codzienna też jest w miarę w porządku, ale analityka sportów wymagających i ślad GPS wymaga delikatnej korekty. Ten ślad GPS może bym powiedział, że wymaga korekty delikatnej, ale już monitorowanie sportów z dużymi interwałami zmian tętna wymaga zdecydowanej poprawy. I tutaj jeżeli jesteście takimi sportowcami, to na pewno nie jest urządzenie dla Was. Ale jeżeli szukacie czegoś, co będzie ładnie wyglądało, co będzie lekkie, co będzie przyjazne w użytkowaniu, zapewni wszystko to, czego oczekujemy w takiej podstawie od smartbanda, który będzie wyglądał jak smartwatch, Motka 120 może być rozsądnym wyborem. Dzięki serdeczne za obejrzenie nagrania do końca. Jeżeli w czymkolwiek Wam pomogło, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia.